Zero. Jestem Daniel, to nasz kolejny znaczy materiał. Dzisiaj gramy w Minecrafta z moim bratem. My już dawno nie nagraliśmy Minecrafta i to już tamtą serię to zaczynamy. Najlepsza będzie seria nasza. Będziemy razem z znajomymi grać i już ja tam, już tam wiecie, już mamy swordy, tam wszystko pogarniane, prawda? Braciszko, braciszek tu będzie obok nas.
Tak.
No i będziemy grać sobie na zapas filmik, na założymy.
Ja jestem takim.
To już szybko właź, bo chcemy na serwer włazić. Będzie ta pierwsza. No co ty, gdzie? Zobacz. Tu. No. I zaraz będziemy mogli dodać się. No jak brata brać. Już wbijamy do Adasia serwer. Tylko powyrzucasz mi te wszystkie rzeczy. Bo my graliśmy na, wiesz, na... O, bo jak chcesz, tylko nie zgiń, okej? Bo żeby, wiesz, nie było... To za...
A te ma moje itemy?
Gotowy, dobra. Dobra, jesteśmy. Bo my tu, Adaś, nie wiem, gdzieś chodził. Nie wiem.
Nie.
Gdzie ty się odsunąłeś? O, to jest nasz świat. Już trochę rozkręciliśmy te... Już tu i tak mamy dużo zrobione. Już tu my...
Ja nie mam te itemy.
To jest takie nasze miasto malutkie.
Ja nie mam te itemy.
Bo ja dedłem. Dobra. My, gdzie ja dziś dedłem, bo...
Ja jem je. Ja jem je jedzenie.
Dobra, widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. Coś pokażę. Kolejny filmik.
Nie ruszaj.
Dobra.
O!
Tu, tu był kościół, ale to było takie...
O! Ej, tu jest jestem misiem.
Było rozwalone.
Damian jestem misiem.
Dobra, tu jest Adaś.
Tutaj Damian jest winda.
No wiem, Damian, na ty, bo ja na tam, tam, na tamtym gram, ale tam nie ma nagrywarki.
A Damian to jest winda. Damian to jest winda.
Dobra, tu jest tak, tu, mnie, tu jest kościół, ale on, on właśnie jest już zamknięty.
Walony.
Ej, ale zaraz dednę. I straci swoje itemki.
Dobra, nie.
I tu jest taki kościół.
Dobra.
Tu miał być kościół, ale... No i ale był tu kościół dalej, tylko my pomyśleliśmy, że to przerobimy i zrobimy na ten, na, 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 na Biedronkę.
Nie tak.
Tu mamy, tego nie rozwalaj, ok?
Dobra.
Tu mamy tak, tu mamy tak, tu mamy, e, tu mamy sklep, taki malutki.
Tak jest. A to moja farma.
Ukłami. Tu Adasia farma, tu mamy ogarnięte, taka nie wiem, taki sklepik mały. I też tu jest taka duża szopa. Tu mamy tak.
Pierwsza produkcja mięsa.
Tutaj jest basen.
Tu jest produkcja z tego chleba. Produkcja chleba.
Tutaj jest taka rura.
Produkcja chleba.
To jest rura.
Tu się, tutaj tworzymy chleb i zobaczcie, ile już mamy tego chleba. Że już tyle tego chleba już jest.
Nie, tyle mamy bułek.
No.
Ja też nie.
O. A gdzie ten chleb?
Tutaj. A, mam. Tutaj hutynki.
Okej, tu trochę mięska mamy. No mamy czterdzieści osiem. Bardzo nam to szybko idzie.
Jeszcze robimy na...
Bardzo, bardzo szybko ta produkcja nas idzie. Dobra, teraz widzowie pokażę wasz domek. Nie, musimy się zapoznać. Może w tym odcinku jeszcze nie zbudujemy Biedronki, ale może w następnym. Ale zobaczcie, tu, tu jest takie mury zostały, tu moja siostra porobiła. Tu jest taki, zobaczcie, taki w skali domek. Nie, nie wiem, czy przepraszam. I tu się wchodzi. Tu mamy ładny domek, tu wyrobione.
Mamy epokę,
Tu tak mamy, tam mamy kopalnię.
epokę jak ja kopię.
Tu mamy długą kopa-, tu mamy długą kopalnię.
Pokaż jak ja robię.
O Jezu, Adaś.
Ojej, ojej.
Cicho bądź, bo ja nie...
Dla mnie.
Dobra. Tak oto będzie, widzowie. To jest taka kopalnia, zobaczcie. Już na razie ja Adaś pokazuję. Kopalnia, co kopać, bo czego. Tam znaleźliśmy diamenty, ale gdzieś zgubiliśmy sworda. Ale w jakimś odcinku.
Angelika miała.
Cicho, nie mów. No bo to jest ta nasza siostra. To mamy łóżko, taki wiesz, salonik malutki.
Salon.
Tu mamy górkę.
Salon, nie salon.
Tak, tak. Tu mamy górkę. Wygląda tak. Tu mamy łóżko sobie. Tu mam, tu mamy kolejne łóżko. To taki też pokoik. Tu jest też tak, to, tak, a tu jest balkon. Balkon.
Dynią.
No tu jest dynia, taką wiesz, oświecona.
Ja sam robiłem.
Tak, ten o, o, ten Ferduś zrobił.
Ja nie jestem twardy.
No dobra. Dobra, schodzimy. No i co, to może pójdziemy do kopalni, nawet pokażę. Pójdzie. Yy, muszę coś zjeść, wiecie. A grzyba nie mogę zjeść, kurwa. O jabo. Jabłko zostało. No widzowie. Ale. Zjemy sobie.
Dobra. No tak, ogarniemy sobie kilo. Ogarniemy sobie. To w miarę ogarnięte już. Taką mamy, no ogarnięte. Zapomniałem nawet go. Gdzie ja tylko to zostawiłem? Też takie drzewko, żeby mieć szybciej. Zawsze sobie sadzimy.
Jesteś.
I tu sadzimy.
Kopalni?
Hmm. Jesteśmy chyba pod podwórku. Też takie mury zrobiliśmy. Grał, grał.
Mur. A mur.
Gra, oglądałeś, oglądałeś. Się wyczerpało. Trzeba naładować. Gdzie? I trochę pada. Pada. Dobra. Idziemy zrobić.
Kopielte, to to pieltu.
Boże. O! Pokażę nam topielce. Gdzie ty jesteś, braciszku? Tam jest.
Tutaj.
Już do niego idziemy. Zobaczycie.
Tutaj.
Już idę. Boże, możesz.
Tutaj.
Zobaczcie, ile tam jest topielców. Że to jest przesada.
Patrzcie.
Zobaczcie.
Tam jest banda do pieltut.
A tu mamy.
Tam.
Już tylko jeden jest.
Nie, tam.
Naprawdę? Gdzie ona? Ej, i czemu ginęłem?
A patrz ile to pieltut. Dwa.
Czekaj. Wezmę te itemki swoje.
Ja mam.
No to rzuć mi, bo ja chcę tam ogarnąć.
Niemcy. O, chyba mogę.
No to zostaw sobie tego. O, mam tu swoje itemki.
A to mogę.
No zobacz, ile ich jest. O.
Chyba.
No.
Jest. O ja.
Co?
Patrz ile.
O kurde. W następnym odcinku się wybierzemy z, po, po kopal, do kopalni się wybierzemy. W odcinku taki.
A patrz ile to pieltut.
I tu też takie mamy dużą wieżę, żeby jak coś, jakby ktoś się zgubił, taką z dirtu zrobiliśmy. Wieżę z dirtu. I też to taka trampolina, możemy tam wejść. Tu Adaś próbował to zrobić. Creeper na nas wybuchł. Niestety. Taki to czas. Widzowie już powoli.
A to creeperu.
No przez creepery te cholerne. Co mi taki jest? Powoli ten odcinek będziemy kończyć. No, dobra.
A to ten sam.
Się zamienimy.
Nic nie nic nie
Albo w następnym odcinku się zamienimy na rolę tam. Wiecie. Wszystko tu porobiło. Tu ciepło jest. A coś mamy, pyk, pyk. Zaraz, dobra już.
Ja tutaj na ta patrzę.
No, dzisiaj taki odcinek pokazowy, co my tu mamy. I myślę, że to my tak szczerze, my tu zaczęliśmy, no, ale to mało bardzo mamy terenu.
Tutaj patrz. Ja mam
Bo też szopa dużo zrobiliśmy, bardzo dużo. Bo jak to? Od, od początku się zaczęła nada się zrobiliśmy fabrykę. E, tak, fabrykę mnie.
fabrykę chleba.
E, fabrykę chleba na początku zrobiliśmy. To taki chatka była malutka. No, a później... A tu też nasze takie zejścia do domku. Takie też tunel. A gdzie ten mój tunel? Słuchajcie, gdzie jest mój tunel? Ten, co muszę nas bardzo pokazać. A, to ten tunel tu jest. Tak, tutaj? O, tutaj się schodzi. O, kurczak, zobacz! Zobacz, kurczak chce wyjść. O jajko. Walnę cię, kurczaczku. Pa. Gdzie? O.
Tam mam patrz, ile mam siana.
Dobra, już. Pokaż.
Patrz.
No, czternaście możesz. Przepraszam, bo musiałam coś tam zrobić.
A nic nie dało. Ja, ja na chodzie.
Dzisiaj taki wyjątkowy, długi filmik zrobimy na was. Ja mogę do czternastu minut nagrywać, to dajmy do dwunastu minut i kończymy.
Duży. A ja tata będzie.
Dobra. I tu widzicie, mamy drzewko i już sobie posadzimy. Bo ja lubię sadzić drzewka, żeby później... Tu wiecie, bo tu tam... No, no wojaczerz zmarł. Taki grubek postawiliśmy. No i posadziliśmy. Później takie drzewko urosło.
A ja to tak
Udajmy, że dwanaście minut i kończymy. No i co tu? I w następnym odcinku będą filmy. Wiem, teraz święta, to nie wiem, czy będzie z Biedronki budowanie. Biedronki budowanie. Ale dobra, jeśli... Chodź, Adaś, tu. Już kończymy filmik.
idę.
Chodź, się pożegnamy. Dobra. Jeśli na was się spodobał odcinek, zostawcie łapeczkę w górę i wbijecie na Adaś kanał. Też może się pojawi. Chodźcie. No i eluwa widzowie, do następnego odcinku.